Uwaga, wybieramy mapę, wybieramy, gdzie będziemy chować się i szukać w sklepie spożywczym. Uuu, będzie ciężko, bo tam dużo różnych rzeczy jest. I w tym sklepie spożywczym będziemy się albo chować, albo szukać. Uwaga, wybór poszukiwacza, żebym ja był, żebym ja, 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 ja.
Nie, bo ja, ja, ja będę, ja, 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 ja.
Uwaga, kto będzie?
Patrz.
Ja, koło mnie przeciął Sebek!
Jest, ja!
Sebek! Sebek właśnie tutaj jest.
Ja jestem poszukiwaczem.
Słyszycie Sebka i Sebek będzie szukał. To on będzie szukał wszystkich. E, czyli właśnie... O, jeszcze drugi? Wybór... <gasps> Tu jeszcze więcej poszukiwaczy!
Ej, to trzech chyba będzie.
O, jakiś barmister, jakiś noob. Ej, dobra, tu będzie jeszcze więcej poszukiwaczy. Jeszcze więcej ludzi, którzy będą szukać. Jeszcze będzie ciężej. Muszę się naprawdę dobrze... Będzie trzech...
Teraz trzeci, teraz trzeci.
Trzech poszukiwaczy będzie!
Znaczy, może ty.
Może ja będę. Uwaga, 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 uwaga i... I prawie! Prawie! Ja, jakiś Matwej mnie wyścignął.
Nie.
Dobra, trzech poszukiwaczy, trzech ludzi będzie szukało, a reszta będzie się chować. No to zaczynamy czas ukrywania! Chowamy się w wielkim sklepie spożywczym! Woohoo! No to się kryjemy, szybko uciekamy, szybko biegniemy. Ukryć się tylko, gdzie bym mógł się ukryć. Ludzie biegną pod szafkę, jedni biegną do lodówki. Musimy się gdzieś dobrze mm, skryć, dlatego że oni zaraz będą nas szukać.
Chowajcie się, chowajcie, bo ja was znajdę wszystkich.
Dobra, dobra, i, idę, idę, w takim razie tutaj musimy. Mamy jeszcze jakiś inwentarz, rozpylacze, zwierzęta. Uuu, mogę coś kupić. No, wejdźmy sobie do góry. Hmm, może tutaj wskoczmy? Jo, lecę do góry. Ej, mogę tu się schować pomiędzy jajkami. Nawet pomiędzy stekiem. I mogę zbierać sobie coiny. Widzę, kliknijcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie, każda jedna łapeczka w górę to jest jeden więcej coin dla mnie. Kliknijcie łapeczkę, jak lubicie się chować. O, kto ogólnie chował się albo szukał, to klika łapeczkę. I subskrypcję. Pamiętajcie też o subskrypcji. Tutaj wam pokazuję subika jednego. A ja se sprawdzę, kto kliknął, a kto nie. Dobra, weźmy się gdzieś schowajmy, żeby mnie nigdzie nie zobaczyli. To będzie dobra skrytka. O, tutaj, uwaga. Czas ukrywania się kończy. Nie, włosy mi wystają.
Zaraz zaczynamy, jeden start.
Już zaczynacie, już szukacie, tak? A my możemy się przemieszczać? Możemy, dobra. Jestem w takiej skrytce, okej.
Szukamy.
Szukacie? A gdzie wyjdziecie? Nie widzę was. Jestem u góry.
Ja jestem na ziemi aktualnie.
Okej, jesteś na ziemi. Teraz Sebek szuka, komentuj, gdzie idziesz, w jaką stronę. Ja jestem schowany, nie powiem gdzie. Teraz oni...
Dobra, to ja idę do warzyw. Jakieś gruszki, jakieś jabłka, arbuzy.
Warzyw. Dobra, o nie, tam ktoś skoczy!
Hopsa!
Ktoś, a oni skaczą! Oni potrafią skakać wysoko. Dobra, żeby mnie tylko nie zobaczyli. Widzę Sebka!
Dobra, jestem w gruszkach, nic nie ma. Tu marchewki.
Widzę Sebka, widzę Sebka! Widzę Sebka! Widzę Sebka, który tam jest. Patrzcie! Poszukiwacz stoi sobie tam Sebek.
Dobra, czekaj, hops, idziemy na dół.
<laughs> O nie, ktoś tu idzie. Ktoś idzie na dole. Widzę na dole kogoś. Oni już szukają, widzę ich trzech. Nie wiem, czy... O nie, Sebek jest blisko. Sebek jest blisko.
A tu jest papier toaletowy.
Patrzcie, patrzcie, tam biegnie, biegnie, tam biegnie, tam. <laughs> Widzę go z góry.
Hopsa do góry!
Ło, podskoczył do góry. On skacze tam.
Aj, aj.
Dobra, ja go widzę. Widzicie tam tego małego Sebka?
Dobra.
O nie, żeby ktoś tutaj czasami nie szedł. Muszę się rozglądać, żeby mnie tutaj tylko nie zobaczyli. Muszę to wygrać. O, Sebek tam biegnie.
Gdzie wy żeście się pokryli? Czemu ja tu nikogo znaleźć nie mogę?
<laughs> Patrz, Sebek, ja go widzę stąd, to mnie nie...
Ej, dobra, widzę, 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 tam za butelkami ktoś się chowa. Widziałem kogoś.
Widziałeś kogoś? A mnie nie widzieli, dobra.
Tak jest, biegnę, biegnę za butelki.
Ale mam fajną skrytkę. Mnie nie widzieli, mnie nie widzieli, oni na razie tam skaczą, ale mają sporo czasu ogólnie, to nie jest mało.
A mam cię, a mam cię. Ej, dlaczego? O, złapałem. Ha, zamrożone.
O nie, o nie, o nie, o nie, ktoś tu jest!
<laughs>
Ktoś tu idzie, ktoś tu idzie, ktoś tu idzie, ktoś tu idzie! Nie, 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 on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, schowam się tutaj. Czekaj, czekaj, żeby mnie nie widział, zablokuję się. Nie, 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 nie! <laughs> Przeszedł koło mnie, nie widzi mnie. <laughs> Nie złapał mnie, nie!
Złapali cię?
Nie! Złapał mnie, zamroził mnie, nie! On stał się rozglądał jeszcze. Zamrożony jestem. Ej, jak to odmrozić się? Nie mogę, on mnie zamroził!
Nie wiem.
Jeszcze z sześciu pozostało wam. Ej, jak się odmrozić? Hmm.
Mamy sto dwadzieścia sekund jeszcze na znalezienie wszystkich.
Nie mogę się odmrozić. Ej, ten poszukiwacz mnie zamroził. Dobra, widzowie, ej, jest ogólnie zimno, ale wam może być ciepło, słuchajcie. Na moim sklepie jest mega ciemno impreza SmileSlow Team. Kolekcja są bluzy, koszulki dostępne, nie tylko, nawet czapki mam takie fajne czapki są dostępne i nawet poduszki eleganckie, o, takie uśmiechnięte jak ja i nawet jeszcze więcej, kolejna poduszka, wpadajcie, zobaczcie pierwszenia w opisie smileslow kropka p l, a jak jest wam zimno, to se weźcie szalik. Szalik taki, a jak wam zimno w stopy, to czekajcie, to weźcie se skarpetki. <laughs> Mam dużo różnych rzeczy, wpadajcie pierwszenia w opisie smileslow kropka p l, to jest mój sklep z ubraniami, gadżetami. A teraz weźmy się skupmy. O, mogę ruszać się, patrz, odmroził mnie.
Ty, mam kolejną osobę, haha!
Ej, mogę znowu, ej, mogę znowu się chować. Odmrożony zostałem, ale fajnie, dobra. Okej, znowu się chowam. <laughs> Zostałem odmrożony. Ziu, lecę se na dół. Okej.
Ja, ja jestem w lodówkach przy se-, serze i innych tutaj jakichś przekąskach.
O nie, spadłem. Dobra, ja się kryję tutaj, okej. Ej, zostałem odmrożony, mogę dalej się chyba chować. Dobra, okej, jestem koło jakiegoś uflutka. Co to jest? Jak on wygląda? <laughs> Ma pajączkę w ogóle. Pajączkę ma ze sobą, on się chowa z pajączkiem. Dobra, teraz Sebek, gdzie jesteś, Sebek?
Ja jestem koło lodówek.
Widzę kogoś zamrożonego. Widzę kogoś zamrożonego.
A to ja go ją zamroziłem tą. O, ktoś biegnie, ktoś biegnie!
Podpowiedź, my jesteśmy z drugiej strony.
A nie, to poszukiwacz, dobra.
Widzę ciebie, widzę ciebie. Tam jest was, widzę po lewej stronie, tam na dole, na dole, na dole ich widzicie, na dole, tam skaczą.
Gdzie mnie widzisz? Gdzie ty jesteś?
Na dole, na dole, na dole są. Tam, tam.
Ej, widzę tam, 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 tam na górze ktoś jest.
Dobra.
Dobra, idę go złapać.
Zobaczymy, no, zobaczymy, czy będziesz taki dobry. No dawaj, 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 Sebek.
Hopsa.
<laughs> Ale będę miał, a później będę miał taką jeszcze lepszą skrytkę.
Ty, ale jak tam doskoczyć? Jak on tam weszedł?
Ja idę się przemieszać, bo tutaj... Chodź, chodź, ej, ziomek, idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, prowokacje, mogę robić jakieś prowokacje. Patrz, mogę coś wysłać, machać mogę. Ha, mogę nawet prowokować, patrz, minkę. Narysowałem minkę, lol, uśmiechnięta taka jak ja. Ej, ona jest taka sama...
osiemnaście sekund, piętnaście.
Taka sama minkę narysowałem, patrzcie, lol, ale fajnie. Wpadajcie zobaczyć, widzowie, takie mam fajne mu poduszki w kształcie minki. No, żeby mnie ktoś nie znalazł. Tu jestem, tu jestem, zobaczcie.
Ej, ale gdzie oni tam stoją?
Tu jestem, serduszko dla was. Aha!
Gdzie? trzy, dwa, jeden, nie, nie, nie.
Tu jestem, tu jestem, cieniasy. Jest, wygraliśmy! Woo!
Wygraliśmy, jest! Cieniasy nie znaleźli.
Ale czekaj, ja najwięcej znalazłem. Ej, co jest?
Dobra, mamy teraz przerwę i będzie kolejny szukany. Mam nadzieję, że to ja będę szukał. Teraz ja chcę szukać. Ja chcę szukać, ja im chcę pokazać skilla. Mamy też sklep w tym. Tutaj możemy sobie coś kupić jakieś zwierzęta, wzmocnienia. O, czekaj, wybór trybu gry. Tryb gry, jaki będzie tryb gry? Patrzymy. I tryb gry będzie zombie? Nie, standardowy. Okej, czyli będzie zwykły, standardowy, dobra. I teraz uwaga, kto będzie szukał? Kto będzie szukał?
Teraz gdzie będziemy szukać?
Teraz kto będzie szukał, proszę państwa? Bo ja chcę, ja chcę, ja chcę być. Czekaj, wybierz mapę?
Kuchnia?
Nie, wybór mapy, aha. Okej, wybór mapy. Mogę wybrać mapę za sześć robuxów w ogóle. Kliknąć i a nie, w kuchni będzie.
Kuchnia!
Ej, w kuchni to spoko. W szafce. W szafce się chować. Ej, to będzie kozacko. Kuchnia została wybrana. To kuchnia jo, bo ma dużo szafek i tak dalej. No i teraz patrzymy, kto będzie wybór szansę poszukiwacza. Ja chcę, ja chcę. sto dwadzieścia robuxów? Nie wierzę w to. Uwaga, kto będzie, kto będzie.
Patrz, znowu ja.
Aj, prawie ja!
Patrz!
Sebek, co?
<laughs> Ale porobił!
Co? Drugi raz! Drugi raz, drugi raz!
Ale porobił!
Jaki, jaki szczęściarz!
Bo ja znalazłem dużo osób, dlatego.
Jaki... Ej, lol. I co teraz ty, ty tylko szukasz?
Ej, sam? Ja tylko sam.
Sebek, Sebek tylko szuka sam, sam. O lol, Sebek będzie miał ciężko. Idziemy się chować. Ja będę miał najlepszą skrytkę i wam po, nie powiem gdzie. Dobra, lecimy, lecimy. Ej, on lata w ogóle, jak oni latają? Ty, Hacker! Hackera widzę, normalnie on lata. Ha!
Tak? To dlatego to są oszuści, dlatego nie mogę ich znaleźć.
Normalnie latał. Dobra, i teraz zobaczymy. Ja będę miał fajną skrytkę. Już wiem gdzie. Zobaczy Sebek, szukaj zaraz.
Musicie się schować, musi, ma, ma, macie trzydzieści sekund jeszcze.
Ale będzie superaśnie, uwaga, uwaga, teraz tutaj lecę. Du i mogę tutaj. <gasps> Patrzcie na to! O, to będzie kozackie za serem. Nikt mnie tu nie znajdzie. <laughs> Ha, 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 jest. Nikt mnie nie znajdzie. Albo tutaj będziemy, patrzcie.
Słuchaj, pamiętaj, że to ja tylko tutaj szukam.
Wow! Ale fajna skrytka! Ej, teraz podpowiem ci, dużo ludzi się w zlewie chowa. Patrzcie, jaką mam skrytkę.
W zlewie? Dobra, idę do zlewa. Ty, ty weź mi pomagaj.
Jaką mam skrytkę, jo! Ej, teraz Sebek szuka za pięć, cztery, trzy, dwa.
siedem, sześć.
Klikajcie widzowie łapeczkę w górę, teraz! Kliknijcie łapeczkę.
I zaczynam, wychodzę.
I Sebek zaczął. Sebek zaczął i szuka. Sebek szuka, biegnie.
Dobra, idę do zlewu, idę do zlewu. O, ile, ile ich tam jest, panie!
I Sebek biegnie, widzę Sebka, widzę Sebka, Sebek biegnie. Okej, Sebek tylko do szuflady nie wchodź.
Czemu ja nie mogę przyspieszyć?
Dobra, Sebek idzie, Sebek idzie, biegnie. Sebek będzie teraz się spinał na ten, dobra. Okej, wskoczył, wskoczył, patrzcie, patrzcie, Sebek idzie do zlewu. No, zlewie, zlewie, no zlewie, no idź tam.
Gdzie oni są?
No, uwaga, uwaga.
Nie ma, wszyscy powychodzili.
Jak powychodzili, nie widzisz żadnego?
Nie ma nikogo. Ja widziałem ich na początku, jak szedłem tu.
O lol! <laughs> Dobra, patrzcie na to.
Ja zaraz ich znajdę tu.
A, Sebek, gdzie ja jestem? Gdzie jest SmileSlow?
A, mam ich wszystkich tu!
Gdzie masz? Gdzie masz ich? Gdzie ich znalazłeś?
Tu jednego na górze, dwóch, a mam.
Gdzie dwóch na górze znalazłeś?
Dobra, rozwaliłem, no, jednego znaczy się.
Co? Pokaż mi, czekaj, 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 patrzę. Gdzie on jest? A, ej, jest jeden na patelni, tam się smaży w garku!
Zjeżdżam, zjeżdżam.
Biegnie koło noży!
Gdzie, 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 gdzie?
U góry, na kuchence, na kuchence.
Zaraz czekaj, biegnę, biegnę, biegnę. Tu jest kuchenka?
Ja widzę chłopa, tam gdzie się owoce przekraja, mikrofalówka. Patrz, biegnie koło mnie.
Zaraz czekaj. A tu jest pralka jeszcze.
Biegnie, biegnie, biegnie.
Zaraz biegnę.
Ja nie widzisz zlew tam, gdzie byłeś na zlewie. Wskoczył do mnie! O ty mały jeden. No ja wyskakuję stąd. Pciu!
On się wyszczelił w ogóle. Dobra, a nie, Sebek idzie!
Ej, widzę was, widzę was, idę, idę, widzę cię!
Nie, Sebek idzie, wyszczeliłem się, lecę!
No nie, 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 jak to?
<laughs> Jo, ale się wyszczeliłem. O nie, Sebek zaraz tutaj też Sebek leci!
<laughs>
Nie, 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 nie. Sebek, nie znajdziesz mnie! <laughs>
Godo tu!
Sebek mnie nie znajdzie.
Gdzie żeś polazł?
<laughs> Sebek mnie nie znajdzie. <laughs> Jestem u góry i co? Dobra, patrz Sebek.
Czekaj, czekaj, ja ich tu muszę wy z daleka popatrzeć.
<laughs> Ale mu się ukryłem, ale mu się ukryłem. Ale mu się ukryłem, ja cię kręcę. Patrz jak biega. Ja cię widzę, ja cię widzę.
Koło czego jesteś?
<laughs> Nie powiem gdzie. Patrz, wyszczelił się, poleciał to na prawo. Sebek, dawaj, szukaj.
Mam ich, mam ich dwóch, mam ich dwóch, chodźcie tu.
Dwóch, musisz ich klikać. Dobra, jeszcze, jeszcze jedenastu musisz znaleźć.
No wiem.
Sebek, dawaj szybko, bo coś ci nie idzie. Ja wejdę se.
Dobra, mamy, mam, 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 a masz?
Mogę tu wejść do środka? Czekaj, uwaga, spróbuję tak wejść. Czekaj, mogę tu wejść? U, u, nie, nie mogę wejść. Nie mogę wejść do środka, ale to byłoby fajne.
Biegnę już za kolejnym, biegnę za kolejnym.
Czekaj, biegniesz za kolejnym? Widzę, widzę.
Tu na mi, na tym, no.
Widzę, widzę, widzę. Ścigaj go, ścigaj go, Sebek, dawaj.
Chodzą tu, chodzą tu grzybie, a masz, dobra.
Dobra, grzybie, chodź tu grzybie. <laughs> O, tutaj został.
Rozwalony, ja was wszystkich znajdę.
Tu, tu ktoś skacze, tu ktoś skacze. Uuu, taka tutaj skrytka.
Gdzie, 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 gdzie?
No ja ci pokażę gdzie. Je...
No widzę cię, widzę cię, idę cię.
Nie, do mnie nie biegnij, do mnie nie biegnij, mały ty smerfie.
No, no gdzie on jest?
Nie, on mnie ściga, <laughs> nie może mnie doścignąć.
<laughs>
<laughs> Dobra, idę to jest za kanapkę teraz. Po, do szafki wchodzę, nie znajdziesz mnie cieniasie.
O, widzę cię.
O nie, on mnie idzie, zostaw mnie, zostaw, pomogę ci znaleźć ich.
<laughs> Siema. No to pomagaj, to pomagaj.
No trzeba, co tu jest, dobra. Chodź, ja ci pomogę, gdzie oni są? Szukamy ich. Hmm. Bo ja te, też będę ich szukał. <laughs> Oni się nie będą się spodziewać, że jestem też szukanym. Tutaj na dole są, na dole ktoś biegnie na, na tym, widzisz?
No dawaj, dawaj, dawaj.
Tu, na dywanie na dole jest.
Gdzie?
I tam w lodówce ktoś jest.
Czekaj, czekaj, u góry, u góry jeden jest. A dobra, widzę go.
Na dywanie koło przed królówką, dawaj.
Idę, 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 biegnę, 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 biegnę.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, bo to chce wyskoczyć przed tobą, dawaj go, Sebek, łap go!
O, masz!
Jest, zapogonił mnie. Tutaj, patrz, tutaj kolejnego. Patrz, tutaj kolejny jest.
Widzę, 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 widzę.
W lodówce. W lodówce kolejny jest, w lodówce. Tam w lodówce.
W lodówce, ale tutaj jest jeden, tu na dole.
Gdzie?
Koło psa.
Za dole jest? Jak o psach się chowa, jak gdzie się ludzie pochowali.
No, koło psa.
Ja, ale są skrytki tutaj mocne.
A mam cię, a kuku, pa jak ucieka, pa jak ucieka.
Jak ucieka, no, jaki skubaniec.
Gdzie on jest, gdzie on jest?
Łap go tutaj po lewej, no nie widzisz go? Tu jest.
Nie, nie, uciekł mi.
No weź sobie kamerę na dno, na ten, nie, nie, nie. Kamerę sobie weź.
Nie, nie, ciebie nie, ale gdzie to, gdzie on biega?
I ja no nie widzisz go, na psie jest cały czas. Boże, nie widzi go Sebek. I ja cię kręcę. No skocz mu na głowę, no tam jest, no widzisz go, na dole jest. Ślepy, no, dawaj go.
A widzę, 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 widzę go. <laughs>
On skacze na głowie cały czas, jak on cię robi. Teraz ścigaj go! Dawaj, no nie możesz go złapać, serio, Sebek, nie umie.
No co jest? Czekaj, ja przyspieszę.
<laughs> Ja nie może.
O, teraz przyspieszyłem.
O, czas przyspiesz, przyspiesz go, dawaj.
Ej, no co jest?
<laughs> Jak on ucieka. Złap go! Daj, złapał go, dobra, brawo.
A Uuu, dobra, teraz kolejny u góry gdzieś tu.
Złapał go, w lodówce kolejny, w lodówce, w lodówce. I co, widzisz kogoś? Kogoś widzisz, czy nie?
Czekaj, czekaj, bo tu jest zamrożone, tu nikogo nie ma.
Tak, on tu gdzieś był, ja go widziałem, gdzieś tutaj. Czekaj, tutaj go nie ma?
Okej, tutaj.
Nie, u, u góry też chyba go nie ma.
Czekaj, a tutaj co to jest to niebieskie? <gasps> Tu jest przecież...
O!
A, złapał mnie!
Nie, nie dotknąłem.
Złapałeś mnie, Słebek mnie złapał.
<laughs> Ale przez przypadek, nie.
Dobra, masz jeszcze sześciu, jeszcze sześciu musisz złapać, jeszcze sześciu, dawaj. Ej, ej, czekaj.
Szybko, szybko, szybko. A widzisz, możesz mi pomagać?
Jest na koszu, widzisz u góry tam mikserze, otwarty mikser naprzeciwko. Tam mikser jest u góry, szafka otwarta, mikser tam jest.
E, mikser, mikser, ta, ta, tam jest mikser.
No naprzeciwko ciebie, spojrz do góry. No, no to dawaj, tam jest w mikserze, chowa się. Musisz się patrzeć dookoła, kamerę se sterować na ten.
Czekaj, czekaj, biegnę.
Na Sebek jeszcze musi znaleźć sześciu, ma trzydzieści sekund na to, zobaczymy, czy znajdzie. Uwaga, uwaga, a to samo coś.
Hopsa. Ej, czemu nie mogę podskoczyć?
Lol, musisz wybrać jakieś inne. O, albo tamto musisz wejść. O, dobra, tutaj, uwaga, w garku nikogo nie ma. Tam na prawej na mikserze tam musisz. Ja, Sebek mało ma czasu.
Dobra, idę, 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 jeszcze znajdę jeszcze jednego.
Jak ja zostanę, to ja znajdę wszystkich. Jak ja zostanę, to znajdę.
O tam, tam jest, za jeden, za tym.
Smile Slow Team znajduje wszystkich.
Czekaj, ja go złapię, ja go złapię, ja go złapię.
Smile Slow Team.
Patrz, pa, pa, ucieka za kawą.
Dawaj, Sebek, łap go! Jest tak, złap go szybko, szybko, na dwie sekundy, Sebek! Jest!
A masz!
Złapał go! W ostatniej sekundzie Sebek złapał.
Aha.
E, znalazłeś wi- większość, no.
siedem na dwanaście. To dużo.
Yy, nie, przetrwał, a nie, czekaj, przetrwał trzysta trzy sekundy. Tak, jeszcze ci tylko zostało pięciu. No Sebek dużo znalazł, dużo znalazł. Brawo, Sebek! Ale ja znajdę wszystkich.
No, brawo, brawo dla mnie.
Teraz ja chcę, ja chcę być. Teraz ja chcę być, widzowie, żebym ja szukał. Dobra, uwaga.
Pamiętaj, że do trzech razy sztuka, nie?
Teraz wybór trybu gry. Wybierz tryb, mogę wybrać tryb. Za sześć robuxów mogę wybrać tryb. Klikamy? Uwaga, wybieram tryb, to ja wybiorę, ja wybiorę, kupiłem. Patrzcie, ja mogę wybrać.
Standardowy.
Tak, ja mogę wybrać, czy nie? szesnaście sekund. A ja mogę wybrać, patrzcie, ja wybieram teraz, widzisz?
To wybierz coś fajnego, no widzę, widzę, widzę.
Dwóch poszukiwaczy? Czekaj, na co wybrać? Więcej poszukiwaczy? A dwóch poszukiwaczy wezmę.
No, no, dwóch poszukiwaczy, no.
No okej, dwóch poszukiwaczy, może ja trafię. <laughs> Wybrałem teraz ja tryb i to chyba będzie samolot. Będziemy w samolocie się chować. Lecieliście kiedyś samolotem, widzowie? Będziemy teraz w samolocie. Ej, to będzie jazda. Wybór mapy. Ej, ja chcę mapę, ja chcę wybrać mapę.
No to musisz kliknąć wtedy.
Ej, to nie jest samolot, to ja wybieram, ja wybieram, ja wybieram, ja wybieram, ja wybieram. Jest, ja wybieram, dobra. Ja wybieram. <laughs> Ej, gdzieś laboratorium. Ej, to nie był samolot.
Laboratorium.
Przytulna kabina, gdzie teraz? Samolot. W samolocie dawaj. Po, po, w samolocie!
To dawaj do samolotu.
Uuu, będzie mocne w samolocie się chować. W samolocie naprawdę jest dużo miejsca. Wybór poszukiwaczy, uwaga.
No patrz, do trzech razy sztuka, nie?
No nie, ja chcę być, ja chcę być, ja, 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 nie, jaka dziewczyna!
Aj.
A ja czemu ja nie mogę być? Dobra, uwaga, uwaga.
Ja mam, ja mam szansę cztery procent, a ty?
A ja mam dziesięć. Teraz ja, ja chcę teraz. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, może będę, może będę, może będę. Uwaga, uwaga, uwaga. I... Tak ja!
Ja!
Ja jestem poszukiwaczem! Wow, SmileSlow Team! Dobra, i teraz znajdę was wszystkich. Dwóch poszukiwaczy, lecimy w samolocie. Wy się chowacie, a ja szukam. Sebek szukał, ja teraz będę szukał.
Okej, chowam się.
Jesteśmy zamknięci, jesteśmy w jakimś zamknięci pomieszczeniu. I teraz tutaj jest instrukcja, co mamy korzystać. Sebek szuka, same chowacie się, nie?
Tak.
Press i przytrzymaj E, kliknij E, żeby złapać e, proactivity. Okej, superpower dostaję na E. Good luck, powodzenia, dobrej zabawy. You are jesteś poszukiwaczem. Znajdź wszystkich ludzi chowających się. Dobra, musimy kliknąć E, to jest prosta instrukcja. Macie jeszcze trzydzieści sekund na ukrycie się.
O chłopie, mnie nie znajdziesz, nie?
A my czekamy.
Jestem w takiej kryjówce, że ja.
A co to są za jakieś żółte ten? Nie, to jest... Aha, to jest do skakania, okej, to jest tylko wyjaśnienie. trzy, dwa, jeden, chowajcie się, bo szukamy, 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 biegniemy. Uhu, lecimy, zobaczycie, gdzie będziecie. Gdzie wy jesteście tutaj? Teraz patrzymy. O, widziałem, tam Sebek jest u góry.
Nie, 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 nie!
Sebek, zapie cię zaraz.
To miała być najlepsza skrytka.
Mów, gdzie oni są. Mów, gdzie oni są. Mów, gdzie oni są. Sebka już znalazłem prawie.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Zostaw, zostaw. To słuchaj, powiem ci tam.
Słyszę, jak ktoś, jak ktoś skacze, gdzie oni są? Hmm, widzę tam kogoś, czekaj. Patrzymy, o, tam ktoś skacze sobie. O, nie, tak być nie może, tak być nie może. A tam jakiś gościu sobie skacze, muszę go znaleźć. Patrzcie, on se skacze tylko po prostu. Zno, zaraz cię wezmę! On, o, o, ja złapałem go! Jest pierwszy znaleziony! Ha, ha, ha. Znalazłem pierwszego.
Dawaj, dawaj.
Gdzie są kolejni?
E, powiem ci, gdzie jest drugi tutaj na ten, przestrzeń, gdzie jest ten, gdzie oni kierują, tam sterują.
Eee, gdzie oni mogą być na dole? <gasps> Tu widzę ich, tu ich widzę, tu ich widzę, tu ich widzę! Uwaga, złapię ją! Złapałem drugą osobę! Jak jestem dobry chowany, szukany. Dobra, złapałem jedną osobę. Okej, szukamy teraz kolejną. Gdzie może być druga osoba? Złapałem już dwie w zasadzie, nie? Sebek, gdzie oni są? Czy idziemy tutaj patrzeć pomiędzy plecakami?
Słuchaj, idź do przestrzeni tam, gdzie kierują, na prawo.
Okej, dobra, patrzę jeszcze też szybko bagaże, przebiegam. Dobra, patrzę bagaże, tu nikogo nie ma, dobra. Okej, no to w takim razie, o, przymy... Ej, gdzie się przemieściłem, lol? <gasps> Tu jestem, o lol. Dobra, idę, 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 patrzę. Gdzie oni mogliby być w kokpicie, czy nie? Gdzie oni są?
No, w kokpicie, no.
Tu widzę, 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 widzę kogoś. Ej, jakiś kurde mały, te, chodź tu mały. Ja zapałem go, drugiego, trzeciego już. Ale jestem...
Idę ci pomóc szukać.
Dobra, idę teraz tutaj, ale jestem kozak. Skaczę sobie po pieniążki, nie chcę. Dobra, lecę, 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 wybiłem się. Wow, ej, tam widziałem chyba kogoś. A tutaj wskoczyłem teraz. Lecę do góry, lecę do góry, patrzę teraz tutaj, czy nikogo nie ma.
Ja jestem w toalecie i tutaj nikogo nie ma, jak coś.
W kwiatku nikogo też nie ma, też nikogo nie ma. No, Sebka, widzę ciebie, jestem też w toalecie. W toalecie widzę kogoś.
No to nikogo nie ma.
Ej, tam jest ktoś, po, te, po papierze toaletowym widzę kogoś. Nie, i on jest, no jest, tutaj jest!
Papieru to?
<gasps> Zapałem go, jest! <laughs> Haha, za papierem toaletowym zapałem gościa. Ej, ilu już znalazłem?
O nie, idzie poszukiwacz za mną, powiedz mu, że mnie zostawił.
Ja nic nie powiem. Patrz, skaczę teraz cały czas.
O nie, to ja, to ja, to ja.
Pum, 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 cały czas skaczę. Teraz szukamy, gdzie oni by mogli być. Gdzie są kolejni, gdzie są kolejni?
O nie, ona goni za mną! <laughs> O nie, złapała mnie!
Uważaj, Sebek, ja się spinam tutaj. O, widzę kolejnego, tam jest u góry. Ej, wywaliłem się! Wywaliłem się, widziałem gościa, on tam stoi, widziałem go, widziałem go. Czekaj, podskakuję. Dobra, idę, muszę teraz tam przejść, czekaj, gdzie to jest do przejścia? Widziałem gościa, ja już wiem, gdzie on jest. Mam sto sześćdziesiąt sekund, widzowie, na znalezienie. Tutaj muszę się przeteleportować, wiem, gdzie on jest, tylko wpadłem na dół. No, czekajcie, czekajcie, tutaj przejdę. Dobra, tutaj nikogo nie ma pod spodem.
O tam, prosto, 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 prosto!
Gdzie prosto? Tutaj za bagaże?
E, tam przy kokpicie, przy kokpicie skacze różowa, widzisz?
Gdzie, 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 gdzie?
No, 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 tam, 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 jest na fotelu.
Na fotelu? Gdzie jest na fotelu? Jakim?
No, tu był, tu był.
Nie ma go. Gdzie jest na fotelu?
Jest. E, czekaj, czekaj, rozglądam się. O, tam, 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 no, no, no.
Gdzie, gdzie? Tutaj?
Nie widzę go, co ty gadasz za bzdury?
No tam z przodu.
Sa- z przodu nic nie widzę.
Nie, zawróć, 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 zawróć.
Ale o, ty widzisz może go jako ducha, którego, którego pokonałem.
A, to może duch jest.
Jej, masakra. Ej, Sebek mnie tylko zatrzymał. Czas! Eee, tu widziałem u góry, tam jest. O, tam jest, widzę. Patrz, tam wszedł. Muszę wejść na górę, muszę wejść na górę, widzę go tam u góry. No, muszę tam wejść, muszę tam wejść. Skaczę do góry, skaczę do góry. Jak teraz wejść tak samą górę? Okej, tutaj muszę wejść.
No i teraz po kablach spinaj się, po kablach.
Po kablach. A nie, spadłem! Nie! Ja wiem, gdzie on jest. Muszę. Ale on tam się zmieścił, tak gościu jeden malinowy. Czekaj, czekaj, teraz tutaj muszę wejść. Skaczę po kablach, dobra. Teraz muszę... Nie, tutaj nikogo nie ma. Ej, a jak on tam przyszedł na, na lewą stronę tam?
Nie ma tu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jak on tam przeszedł? Jak on tam przeszedł? Tam na, ta, na to wskoczył. Jak on wskoczył tam? No nie wierzę w to, no on tam jest, no jak on tam się dostał na tą zjeżdżalnię?
No nie wiem. A widzę go. <laughs>
Jak on tam się dostał na tą zjeżdżalnię? Ja w to nie wytrzymię, czekaj. No, no nie, teraz czas, tracę czas, nie mogę go... No nie, patrzcie, on tam jest, widzicie, tam stoi ten mały kurdupel. Jak tam wejść na, do tej walizki? Jak wejść do walizki?
Ty musisz chyba się spiąć tutaj tędy.
Tepnąć się gdzieś muszę, czekaj, tutaj nikogo nie ma? Nie ma nikogo. A teraz lecę tutaj, uwaga, patrzę. No to może być wszędzie, to jest za duże. Mmm, czekaj, tam na prawo, czy ktoś jest? Czekaj, rozglądamy się, rozglądamy się. Tu nikogo nie ma, dobra, teraz patrzę. Zadzwonczę sobie jumpa. Ej, tutaj coś jest do teleportania się. Tak, gdzie jest Sebek? No już pomagaj mi!
No nie ma, ja nie widzę nikogo teraz.
Dawaj, czekaj, otepnąłem się. Jestem gdzieś, jestem gdzieś, jestem gdzieś.
Tu z tej zjeżdżalni będziesz mógł zjechać.
Okej, a patrzę, a widzę kogoś czy nie? Czekaj, nie ma nikogo, dobra. Tutaj tej, z tej strony nie ma, ja, ja zjeżdżalni nie chcę, ale ja wiem, gdzie ten koleś tam jest. Tutaj, ej, ktoś by mógł być w środku tutaj. A po na zewnątrz, ile to jest skrytek w ogóle? To jest za dużo skrytek. To jest niemożliwe, żeby znaleźć wszystkich. Za mało czasu jest, żeby znaleźć. O, tutaj można wejść chyba, czekaj. Ulecę! Nie, nie można.
Na, na szafkę do góry.
Ej, jak on tam wszedł do góry, ten koleś, który tam jest, patrz, widzę go normalnie.
No ja, ja też go widzę, ale ja nie wiem, jak tam wejść.
Jak on tam wszedł, no. Eee, nie wiem, jak wszedł tam koleś, stoi sobie perfidnie na tej firance, widzisz?
siedemnaście sekund, musisz szybko rozkminić.
No nie, jak tam mam wejść? Jak tam wejść? Widzę go, widzę go, widzę go, jak on tam wszedł, no nie wiem.
<laughs>
Ja nie wiem, jak on tam wszedł, no nie wiem, jak do niego doskoczyć. No nie, to jest nie fair oszukista.
Wziął się po firance.
No, ile znalazliśmy? Jedna osoba tylko została, tylko jedna osoba, która się chowała na firanie! Na firanie jedna osoba! Aaaa! Jedna osoba na firanie, do której nie mogłem dojść! Nie mogłem wskoczyć na firankę, tylko tak skakałem! <laughs> Masakra, no! Ja widzę, wkurzyłem się, ale wy widzę, możecie wejść na mój sklep SmileSlow Team. Takie fajne szaliki są, poduszki mięciutkie. Ja idę se spać, wiecie co? Idę spać, bo się wkurzę. Dobranoc. <laughs>